Przepychanki wywiozą się mocno na dużą, to Dawid Krzyżanowski może tutaj spłatać fikusa, przyciąć do małej i z racji tego, że nikt tutaj nie liczy na to, że on może być w jakiś sposób skuteczny w tym wyścigu, to może jest jego właśnie bronią.
Gdzie trzech się bije, <laughs> tam
Na ile uda mu się utrzymać jakąś taką stawkę, jeżeli ten przewidywany scenariusz się sprawdzi, no to się przekonamy.
w kasku żółtym Przemysław Pawlicki, w czerwonym Jason Doyle, w białym Emil Sajfutdinow, w niebieskim Dawid Krzyżanowski. Krzyżanowski został, ale tam upadek już przy wejściu w pierwszy wiraż Jasona Doyle'a. No i zobaczymy, jak to wszystko zanalizuje arbiter dzisiejszych zawodów Tomasz Proszowski. Leży, leży na torze Jason Doyle, biegną przedstawiciele klubu. No i kolejny z zawodników także, zobaczmy, to jest właśnie ten moment, kiedy to wyglądało bardzo, bardzo ryzykownie.
No teraz jest właśnie bardzo ważna pomoc ze strony właśnie tutaj służb medycznych. Oni muszą w bardzo fachowy sposób rozpoznać, co z jakim zawodnikiem się stało, w jaki sposób można ich podnieść z toru, w jaki sposób należy podejść w ogóle do przygotowania do pierwszej diagnozy. Jeżeli tutaj wołają karetkę, to znaczy, że te diagnozy nie są zbyt wesołe i oby się nie potwierdziły nasze słowa, oby tam było wszystko w porządku. Służby techniczne oczywiście wykorzystują ten czas i natychmiast naprawiają uszkodzoną bandę, aby tutaj powiedzmy jak najszybciej doprowadzić właśnie tą dmuchaną bandę do porządku, bo ucierpiała dosyć mocno, jak widać. I liczymy na to, że tutaj Jason Doyle podniesie się z toru. Nic się specjalnego nie wydarzyło, ale po takim uderzeniu, nawet jeżeli jest wszystko w porządku, żaden zawod, no Jason Doyle jest już na nogach.
Tak, tak. Leży Krzyżanowski.
Tak, Dawid Krzyżanowski w tej chwili ma jakieś problemy, ale nikt nie oczekuje, że się natychmiast podniesie, nawet jeżeli jest wszystko w porządku. Tutaj, no, jak widać było, Jason Doyle dostał takiego uślizgu, Dawid nie miał miejsca, próbował właśnie ściąć, tak jak zgodnie z przewidywanym scenariuszem, do małej, zamknął gaz, odjechał troszeczkę na dużą i tam spotkał się z motocyklem, spuszczonym motocyklem Jasona Doyle'a. To spowodowało, że niestety no niemalże czołowo uderzył w płot, tak jak tutaj widać, dostał takiego przyspieszenia na odprostowanym motocyklu, nie był w stanie już zeskoczyć, po prostu nie miał czasu. W takich momentach, jeżeli już dostaje się takiego przyspieszenia, to już dzieje się to tak szybko, że tam praktycznie każda literka reklam na tych bandach wydaje się no naprawdę olbrzymich rozmiarów. Widać w takim zwolnionym tempie wszystko, dosłownie wszystko, a najgorsze jest to, że jest całkowita bezsilność, brak możliwości jakiegokolwiek manewru, dlatego że ten motocykl w takich momentach dostaje takiego przyspieszenia, że jest w zasadzie bez kontroli. Jeżeli zawodnik już jest taki wyciągnięty poza tylne siodełko na prostych rękach, no to nie ma w zasadzie żadnej możliwości manewrowania tym motocyklem. Najgorsze to jest to, że jest nawyk niepuszczania gazu i to powoduje to, że ten impet uderzenia w bandę jest jeszcze kilkakrotnie groźniejszy niż gdyby to powiedzmy udało się ten gaz spokojnie zamknąć, motocykl wykontrować i delikatnie w tą bandę uderzyć. Wtedy nie dzieje się nic. Natomiast w tym wypadku tutaj poleciał z całą plątaniną motocykli. Raz jeszcze właśnie powtórka, gdzie tutaj właśnie widać, gdzie Jason Doyle został wypchnięty przez Przemka Pawlickiego. Zrobił to oczywiście bardzo delikatnie, ale no tutaj Jason Doyle nie był się w stanie już utrzymać na motocyklu. Jest to pierwszy łuk. Takie sytuacje dzieją się bardzo często. Tutaj widzimy już tylko koziołkującego Jasona Doyle'a, natomiast nie widzimy momentu, kiedy Dawid Krzyżanowski spotkał się z jego motocyklem i z naprawdę olbrzymim impetem uderzyli niemalże czołowo w tą dmuchaną, na szczęście dmuchaną bandę.
Tak, no nie wygląda to w tej chwili ciekawie, ale zobaczymy, czy rzeczywiście doszło tam do jakiegoś urazu. Mamy nadzieję, że tak nie jest, że młody żużlowiec ekipy z Torunia będzie mógł uczestniczyć dalej w tych zawodach, a jeśli nie, to przynajmniej nie będzie rzeczywiście tutaj jakiejś ciężkiej kontuzji. W tej chwili chyba lekarze kazali mu leżeć nieruchomo na wszelki wypadek, by czegoś tam nie naruszyć.
No w takich wypadkach jest to bardzo często takie działanie zachowawcze właśnie, żeby nie podjąć przedwczesnej decyzji, nie stanąć zbyt szybko na nogi po to, żeby nie doszło do jakichś ewentualnych kolejnych urazów typu porażenie powiedzmy kręgosłupa, jakieś takie urazy, które ewentualnie mogłyby spowodować, że delikatny uraz, jakieś wybicie mogą na przykład zerwać jeszcze jakieś tam kolejne mięśnie, bo bardzo często jakiś tam wybity staw, wykręcony jakiś tam, jakaś kość może spowodować kolejne bardzo przykre już w dalszych jakimś postępowaniu konsekwencje.
Mamy kolejny meldunek od Filipa Adamusa.
Sami Państwo widzą, że nie wygląda to dobrze. Jako pierwsi przy Dawidzie byli jego mechanicy. Z jednym z nich przed chwilą porozmawiałem. Powiedział, że Dawid stracił totalnie przytomność po tym uderzeniu. Zupełnie nie było z nim kontaktu i się nie ruszał. Kiedy obrócono Dawida, już otworzył oczy i zaczynało to wyglądać lepiej. Jak tylko doktor zawodów wróci do parku maszyn, postaramy się dowiedzieć, co się dokładnie stało.
No jeżeli jest taka sytuacja, to najprawdopodobniej właśnie liczy parowozy, czyli taka utrata świadomości, która jest zupełnie naturalna, to znaczy naturalna, jeżeli tak można to określić, przy takim uderzeniu, ale wstrząs jest na tyle duży, że przez jakiś czas po prostu nie pamięta się nic. Uczucie jest takie, że w zasadzie świadomość odzyskuje się, nie wiem, po 3-4 godzinach następnego dnia, po 2 dniach. I to jest czas wycięty całkowicie z pamięci. To jest tak, jakby tego nie było i trzeba się naprawdę mocno natrudzić, wręcz doczytać, gdzie się było, co się robiło i co się w ogóle wydarzyło. Takie relacje dopiero później uświadamiają, co się wydarzało. W tym momencie, jeżeli on jakby był bez świadomości, po czasie otworzył oczy, to najprawdopodobniej będzie miał wyciętą pamięć taką, tak jak w grach komputerowych.
Tak, zobaczymy. Teraz z pewnością zostanie przebadany, odwieziony być może do szpitala, bo tutaj rzeczywiście trudno będzie chyba jednoznacznie jeszcze na stadionie określić, co też stało się z młodym zawodnikiem. Poczekajmy, a chwilowo oddajemy głos Gabrielowi Waliszce i jego gościowi Grzegorzowi Dzikowskiemu w studiu.
Dziękujemy bardzo.